Dzień dobry, dzień dobry, kochani. Witam Was w ten piękny, słoneczny i bardzo ciepły kwietniowy dzień. Obrazek u nas taki sielsko-anielski. Przedstawiam Wam miot Bajki i Eto. Maluszki urodziły się dziewiętnastego lutego, czyli teraz mają dwa miesiące i parę dni. Są cztery kocurki i jedna kotka. Kilka dni temu nadesłaliście mi propozycje imion na A. Skorzystałam z nich i tak oto trzy kocurki będą nosiły imiona Agent, Ancymon i Ambasador. A dla dziewczynki wybrałam Agentkę. To miał być filmik z prezentacją kociaków, ale to chyba Nalewka skrad-, kradnie cały tutaj show. Nalewcia zasługuje na miano superniani. Nie spuszcza maluszków z oka, cały czas jest tuż obok nich. No oczywiście korzysta z możliwości również bycia pomizianą. Ale jak tylko któryś malec się oddala, patrzy na niego, a gdyby oddalił się za daleko, podbiega, bierze go w zęby i przynosi z powrotem Patrykowi. Nalewcia to psiak niezwykły. Kilka lat temu do nas się przybłąkała, a właściwie nas sobie znalazła. Zjawiła się w któryś poranek przed furtką, tak głośno szczekała, tak się domagała, abyśmy ją przyjęli, no i została. To psia demolka. Do dnia dzisiejszego robi tak niesamowite rzeczy w domu, które doprowadzają mnie do ojojku, nikt mnie tak nie wkurza jak ta słodziutka, sympatyczna psina. No bo trudno, żebym była zachwycona, kiedy pies wykopie wam dziurę na środku materaca. W kanapie też zrobi dziurę. W nowym, pięknym szezlongu, który dostały jako swoje spanie, są piękne trzy wielkie kratery. Dwie pary sandałek właśnie wrzuciłam do kosza. No dobra, nie będę wyliczała. Patrzcie na tą sielską scenkę i wyobrażajcie sobie, że ta ruda psina jest cały czas taka grzeczna, miła, słodka, bo do kociąt jak najbardziej zasługuje na miano superniani. Ale w takim codziennym życiu to oj, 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 ktoś mi naprawdę wielką świnię pod te drzwi podłożył. Jak mnie teraz słucha, no to, to mu dziękuję.